Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Dobra kawka z chili. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach, a dzisiaj wydanie specjalne i dwa komunikaty. A w zasadzie komunikat i ogromne podziękowania. Myślę, że zacznę najpierw od podziękowań. Otóż mam tutaj przed sobą listę tych osób, które postanowiły finansowo przyczynić się do działalności tego kanału i wsparły jego działalność, fundując mi kawkę albo nawet nie jedną filiżankę kawy. I myślę, że mogę powiedzieć, tych osób do tej pory było dwanaście. I chciałbym tutaj szczególnie podziękować i przepraszam, nie będę podawał nazwisk, ponieważ nie wiem, które z tych osób chciałyby, aby ich nazwiska były wymienione, więc podam imiona. Więc w szczególności chciałbym podziękować pani Małgorzacie, która tutaj wyróżniła się na tle tych osób, fundując mi taką kawkę, kawkę z chili. Pozwolę sobie łyknąć. Zafundowała mi taką kawkę kilkukrotnie. I ogromne podziękowania dla pani Małgorzaty. I jak mówiłem już kiedyś, myślę o tym, jakby takim osobom to wynagrodzić, także odwdzięczyć się za takie kawki, filiżanki czy kubki kawy, bo dzięki nim może ten kanał się rozwijać. W następnej kolejności chciałbym przede wszystkim gorąco podziękować pani Justynie, pani Annie i pani Magdalenie. To są osoby, które też dosyć hojnie wsparły działalność tego kanału. I to nie oznacza, wyróżniając te osoby, to nie mam zamiaru dać do zrozumienia, że nie cenię sobie wkładu każdej innej osoby, dlatego że każdy z nas może wesprzeć takie inicjatywy Na tyle, na ile jest w stanie. Niektórzy mają trudną sytuację i być może nawet mniejsza suma jest naprawdę bardzo hojnym gestem. Więc tutaj wymienię już te pozostałe osoby, nie szeregując ich według tego, kto dał więcej, kto dał mniej. I chciałbym tutaj gorąco podziękować następującym osobom. Pani Bogusławie, panu Jackowi, panu Kazimierzowi, panu, i tutaj, ponieważ mam tylko nazwisko, to powiem, że jest to pan, którego nazwisko zaczyna się na literki G i E. I mam nadzieję, że będzie wiedział, że to chodzi o niego. Chciałbym podziękować pani Elżbiecie, pani Basi, panu Jarosławowi, pani Bogusławie. Tym wszystkim osobom naprawdę ogromnie dziękuję. Mogę powiedzieć, że w tej chwili te złotówki, które zaoszczędzę dzięki temu, że ktoś postawił mi kawkę, te, te środki przeznaczam na uzupełnienie sprzętu. W tej chwili zakupiłem cztery lampy, bo ciągle miałem problem z oświetleniem. Cztery także po to, żeby było zabezpieczenie, gdyby któraś z tych lamp się na przykład zepsuła, gdyby się, nie wiem, złamała, przewróciła, stłukła. Nie wiem, czy one się tłuką, bo to jest chyba taki plastyk. W każdym razie to jest pierwszy zakup. Planuję zakupienie w następnej kolejności chociaż jakiejś prostej kamerki internetowej, która też byłaby uzupełnieniem tej kamerki, której używam, ale którą można by było też instalować w różnych innych miejscach. I bardzo serdecznie każdej z tych osób dziękuję. Dziękuję tym, które dały z serca, które zafundowały mi taką kawkę, bo dzięki tym, temu nie tylko ten kanał może się rozwijać, ale także daje mi to zachętę do robienia kolejnych programów i kolejnych rzeczy na tym kanale. Łyk kawki, żeby nie zaschło w gardle. I proszę Państwa, komunikat. Nie wiem jeszcze, kiedy zamieszczę ten specjalny odcinek, mówiąc krótko, czy będzie to w sobotę, w piątek wieczorem, czy może już w poniedziałek albo wtorek.
Nie chciałbym też za bardzo zamulić mojego kanału całą ilością różnych materiałów, bo zależy mi, żeby Państwo zwrócili uwagę, zwłaszcza na niektóre nagrania wideo. Otóż, proszę Państwa, na moim kanale pojawia się nowy cykl, cykl rozmów o literaturze, który nosi tytuł Mówiąc krótko o literaturze z Josephem Pearcem, albo po angielsku In a Nutshell About Literature with Joseph Pearce. Z Josephem Pearcem, autorem tej między innymi książki Benedykt szesnasty, Obrońca Wiary, która w zeszłym roku ukazała się nakładem wydawnictwa A A w moim przekładzie. Kto nie czytał, zachęcam do lektury tej książki. Mam wrażenie, że została ona trochę niedostrzeżona, a jest tu parę ważnych spostrzeżeń Josepha Pearce'a na temat pontyfikatu Benedykta szesnastego, ale nie tylko jego pontyfikatu, również czasów, w których żyjemy i w których żył Benedykt szesnasty, wynosząc też z tego doświadczenia swojego życiowego odpowiednią lekcję. I Joseph Pearce jest autorem wielu książek. Może jakiś odcinek jeszcze poświęcę samemu Josephowi Pearce'owi, ale myślę, że sporo dowiedzą się Państwo już z tego pierwszego nawet odcinka. Otóż jest autorem trzech ważnych książek o katolicyzmie Szekspira i tutaj, zwłaszcza jeśli ktoś zna język angielski, to polecam tę książkę The Quest for Shakespeare, która podaje argumenty za katolicyzmem Szekspira. Niektóre książki Josepha Pearce'a ukazały się w języku polskim, inne nie. Niestety te trzy ważne książki o katolicyzmie Szekspira po polsku się nie ukazały. Joseph Pearce jest też wykładowcą, autorem esejów i właśnie autorem wielu książek o literaturze, biografii i jest to postać znana tym, którzy w świecie anglosaskim, ale nie tylko w świecie języka angielskiego interesują się literaturą, bo jest to autor tłumaczony na inne języki. I teraz, proszę Państwa, zaczynamy w tym cyklu od pytań podstawowych. Po co czytać książki, po co czytać literaturę, po co czytać poezję, po co czytać powieści. I będziemy rozwijać ten cykl. Mam nadzieję, że będziemy rozwijać ten cykl. Wszystko zależy też od Państwa. Wszystko zależy zarówno od tego wsparcia finansowego, które jest potrzebne po prostu, żebym mógł poświęcić czas na te nagrania, montowanie, tłumaczenie, nagrywanie, to wszystko kosztuje. Kosztuje i Żeby ten cykl mógł się rozwijać, trzeba na to też pewnych nakładów finansowych i tutaj też jest ogromna rola państwa. Ale nie tylko, jeśli ktoś nie jest w stanie wesprzeć tego kanału finansowo, to może zrobić to w inny sposób. Polubieniem, komentarzem, może skopiować link i umieścić na jakimś portalu, w jakichś mediach społecznościowych, może podesłać link do tej strony komuś innemu. No i oczywiście liczą się subskrypcje. W ten sposób poszerzamy grono widzów i miejmy ta, także nadzieję, że dotrze ten cykl do wszystkich miłośników dobrej literatury, niekoniecznie identyfikujących się z katolicyzmem, ale może którzy oglądając taki program zainteresują się, co Kościół katolicki ma do zaoferowania, bowiem z założenia ten kanał jest nastawiony na to, by promować dobrą książkę katolicką, konserwatywną, ale także taką, w której można znaleźć prawdę, piękno i dobro. I to tyle mojego gadania. Zachęcam do oglądania pierwszego odcinka z cyklu Mówiąc krótko o literaturze z Josephem Pearcem. W skrócie, po prostu mówiąc krótko z Josephem Pearcem. I zachęcam do kolejnych subskrypcji, polubień, komentarzy, pytań. Może, może będą mieli Państwo jakieś pytania, także po obejrzeniu tej pierwszej części z Josephem Pearcem, to następnym razem, jeśli cykl będzie kontynuowany, oczywiście takie pytanie też będę mógł zadać mojemu rozmówcy. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.